Dobra, drugi bezpieczny, dawaj. Drugi bezpieczny! Jesteśmy. Kurwa, no tu daleko jesteśmy. Daleko jesteśmy. Tu mamy...
Hey, hold on. There. This is Shani. Raider. The leaking hatches should be marked on your map.
Plac Rosa. No dobra, zrobimy bibliotekę dzisiaj.
Let's go to the library.
Need them now more than ever, so patch one up before it breaks down all the way.
Zrobimy bibliotekę. Też weszliśmy jakby w połowie, lipa, jest dwadzieścia dwie minuty. Większość już może być ten... Przeorana. No dobra. Biblioteka i stacja, jedenaście minut. Szybki run. A co to jest? Ja jeszcze agawy nigdy nie miałem. Mam jakieś strzały. Coś mi ścina. Okej, I'm friendly. I'm friendly guy. Czy kurwa przeorana. Dojebiemy jej? Hi. Okej. We don't shoot, don't through. Kurwa! Chuj z tym, dobra, dawaj szpital.
Let's go to the hospital.
Co tu jest? Skład polowy. Dobra, może szpital jeszcze ogarniemy. Taśma, taśma klejąca. Dobra, chyba nie weźmiemy. To się najbardziej...
No, no, czyli fajnie. Możliwe, że nikogo tu nie było jeszcze. Jak mi za zaczyna zacinać. Aha, już ktoś był. Tkaninę już pozebrałem. O, dobra, gumowa kaczka. To mamy aktywator zatrzaskowy. Chuj już. Otwierane wszystko, przeorane. Chyba trzeba będzie shoot. Granat dymny wyjebana. O, to, to palnik ogniomiotu. To mam na to zadanie, żeby tym rzucić i spalić jakiegoś tego. Tego nie potrzebuję, części metalowe zawsze cenię. Dziękuję bardzo. Kurwa, wszystko. To jest jak śmieciarz, że po kimś teraz. Mały granat nie potrzebuję. Nie potrzebuję. Dobra, jak to jest tutaj, to znaczy, że, że tutaj może ktoś jeszcze nie był. Lekka amunicja jebać. Ogniwo zasilania zawsze. Rolki jeszcze ktoś używał? Mogę tam polecieć.
Strzykaweczka, prosta. W sumie takie fajne medyczne rzeczy, których nie miałem za bardzo. O, grzechotnika, dziękuję. Adrenalina. To też przeorane. Kurwa, no. Aj! Okej. No tutaj skoczyć, w razie czego. Kurwa, fajnie jakbym miał shoot jednak. Mam jakiś granat. Chyba shoot jednak. Tak się schowało. No bo tutaj ten. Aj! Hello! Oj, kurwa. Ten bad guy. Gdzie on kurwa jest? Zajebałem ją? Zajebałem ją, czy nie zajebałem w końcu? Kurwa, nie wiem, spierdalam. No bo myślę, że ją zajebałem. Czy nie? Się coś ujebało.
O Jezu, w końcu. To za kretynka nie złapała.
Forward Pariaczi.
Czkaweczka. O, kociołek na trzecim. Biorę, kurwa. Pero, kurwa, na tym, na czwartym. Chłopie. Ja pierdolę, tylko nie spierdol tego teraz. Chłopie. Kurwa. Jebać tą maskę. Beryla. Kurwa, teraz tylko, żeby mnie nikt nie dojebał. Błagam, błagam, błagam. O kurwa. Prosta. Człowiek tak dojebany. Mm, mogę to? I te kajdanki. Jebać to ogniwo. Kurwa, zróbmy to. Widziałeś? Po co ja mam szukać rzeczy? Za minutę. Zdążymy? Kurwa, zdążymy?
Head home at the northern station.
Widziałeś, co zebrałem? Kurwa, błagam. Niech ten raz się uda teraz. Bez pomyłek. Bez żadnych śmieci. No dobra, mamy ten, półtorej minuty, powinniśmy zdążyć. Boże, tylko że tam chuj nie było. Kurwa. Dobra. Ja pierdolę. Tam jeszcze ty biegnie, tam jeszcze ty biegnie. Tam jeszcze ty biegnie. Błagam, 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 błagam. Błagam, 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 nie strzel. Don't shoot me, guy, come on. We can live together. I am friendly. To bieg za mną tam, widziałem. Chyba. Ile mamy czasu? Zapierdalaj!
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. To ja spierdolił. Dawaj, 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 dawaj. Spier... Ale lipa. To był ostatni? Kurwa. O, ostatniej sekundzie. Kurwa, w ostatniej sekundzie. W ostatniej sekundzie się udało.
An ARC orbiter is en route. The safe window is closing.
Dobra, zrobimy to jak nic.
Ten minutes to get out of there.
Widzicie to?
I repeat, ten minutes.
Kurwa. Yy... Mogę, mogę to zabrać? Nawet jak ktoś teraz będzie chciał, to wbiegnie na minę od razu. Ale jazda, ale fart. Ale fart. Uuu, w ostatniej sekundzie. Och. Dobra gierka. Ty piary skaleczyłeś, ale ten, ty, to ten typ mówisz o tym, o... Kurwa, ja myślałem, że ją zabiłem, bo w sumie trafiłem jej kilka razy. Trafiłem ją kilka razy i jeszcze ją w ogóle podpaliłem. Myślałem, że ona już skończona jest. A, że to ten typ ją dobił, tak? To był ktoś inny. O kurwa, to nie wiedziałem. Patrz, człowieku, co wyciągnąłem z tego rajdu. Pero z tłumikiem, ulepszone do czwóreczki. Kociołek, człowieku, cały do, ten, z hamulcem wylotowym, chwytem pionowym, kabiną kopą na trójeczce. To jeszcze ładnie, plądrowanie. To jeszcze był Burletta na drugim, fajne. Bardzo fajne. Bardzo fajny, fajny run. W ostatniej sekundzie kliknąłem, to już tam się skończyło. Niesamowite.